Kacper Wróblewski po pierwszej pętli sobotniej. E, Jaka to była pętla?
Nieudana dla nas. Wyjechaliśmy w pełnym setupie deszczowym. No i na pierwszym odcinku chcieliśmy to wykorzystać, na ile się dało, ponieważ było wilgotno jeszcze. Niestety popełniłem dwa błędy, dwa razy przestrzeliłem hamowanie, zakręt. Raz na chwilę, raz na dosyć dużo, myślę, że z pięć sekund poszło. No trudno. Dwa następne odcinki, no to po prostu staraliśmy się wygenerować jak najmniejszą stratę, ponieważ no, auto było wysoko, miękkie sprężyny, miękkie opony, więc nic więcej się nie dało zrobić. Jest też zamieszanie spore z czasami. Także nie, w sumie nie jest jakoś tam źle, bo dosyć ciasno jesteśmy, ale, ale no wymarzyłem sobie lepszy początek rajdu.
No to teraz sporo pracy na serwisie. Jest druga pętla, a także niedzielne odcinki specjalne.
Tak jest, no tak by dopiero zaczęliśmy rajd, więc no nie ma się co załamywać. Chłopaki teraz przezbroją auto. Mam nadzieję, że teraz znowu nie zacznie padać, jak my będziemy w suchym, suchym setupie. No i walczymy dalej.